Siemanko! Słuchajcie, nie będzie, od razu powiem, nie będzie to materiał, gdzie ja będę się wymądrzał na temat koronawirusa. Natomiast mamy jeden cel. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie jest wasze zdanie na temat budowy, na temat brania kredytów, na temat całego tego przedsięwzięcia, a sytuacją na świecie. No i związaną oczywiście z koronawirusem, no bo to jest główny punkt programu. Jesteśmy zwykłymi ludźmi, tak samo jak wy. Dotyczy was pewnie budowa domu, no bo inaczej pewnie byście tego nie oglądali. No i na pewno powstaje wiele wątpliwości, co dalej. Ja za chwilę wam powiem, jakie my mamy spostrzeżenia na ten temat aktualnie. No i może dzięki wymianie zdań, może dzięki opinii waszej i innych ludzi niektóre rzeczy pozmieniamy, w niektórych rzeczach podejmiemy, w niektórych sytuacjach podejmiemy lepsze decyzje. No i z chęcią byśmy się po prostu dowiedzieli, co normalni ludzie, zwykli ludzie tacy jak my, którzy są na początku drogi, albo może już wybudowali, albo są jeszcze przed, myślą na ten temat. Jak widzicie, za mną rower, ja zasuwam z Pixelem, robimy sobie trening, wziąłem kamerę. Przy okazji pomyślałem, że w takiej scenerii nagram krótki materiał, żeby się właśnie dowiedzieć. Gościu, dawaj. Kopię dziurę, znalazł coś, kopię, wykopuje korzeń. No nieważne, słuchajcie. Nasze zdanie jest takie, żeby może nie tyle się nie przejmować, co po prostu robić swoje. Budować, brać kredyt, robić, funkcjonować normalnie, tak jakby to było sprzed sytuacji, tak? Sprzed sytuacji z tym wirusem. Generalnie nie będę się wypowiadał na temat samego koronawirusa, nie jestem jakimś znawcą, nie jestem też jakimś znawcą ekonomii i tak dalej, i tak dalej, ale jako taki normalny człowiek wydaje mi się, że jeżeli ktoś już miał wcześniej zaplanowane coś, miał już jakieś założenia, był po części przygotowany na jakieś, nie wiem, załamania i tak dalej, no tutaj głównie chodzi finansowo, no to i tak powinien działać i robić swoje, więc jeżeli my sobie założyliśmy na przykład rok temu, półtora roku temu, czy tam 2 lata temu nawet budowę domu, no to będziemy to kontynuować. Tak samo nasza budowa będzie się odbywać Z pomocą kredytu, więc ten kredyt też normalnie będziemy brać. Mamy świadomość tego, że teraz te kredyty są tańsze, lepsze. No za chwilę banki będą musiały wyjść na swoje, więc na pewno to się odbije, jakiś tam efekt jojo będzie i te wszystkie procenty, stopy i tak dalej wzrosną i będziemy pewnie płacić więcej. Natomiast kurczę, no jesteśmy młodzi i myślę, że nie ma co odkładać na później, na później, bo tak naprawdę sytuacja jest jedną wielką niewiadomą i nigdy nie zaplanujemy sobie od A do Z tak, jakbyśmy chcieli. Nigdy nie będziemy mieli pewności, że akurat, nie wiem, a poczekamy za rok, może będzie lepiej, może będzie taniej, może będzie krach, a może właśnie będzie zupełnie odwrotnie i zamiast bloczek nie będzie kosztował 10 czy 11 zł, a będzie kosztował 15 zł. A może też być tak, że będzie kosztował 7, 4, 5 zł. No więc póki są chęci, póki jest gdzieś tam kasa, lata w miarę okej, no to myślę, że naszym zdaniem my tak zrobimy, chcemy zrobić przynajmniej, w tym kierunku będziemy działać. Jeżeli ktoś ma inne zdanie, z chęcią wysłuchamy. Myślę, że takie wróżenie, że o, za rok będzie tak albo tak, no nie jestem do tego przekonany, bo nikt nie wie tak naprawdę, jak się sytuacja rozwinie, jak to będzie z rynkiem, jak to będzie z gospodarką. Nieważne. Chcielibyśmy poznać po prostu wasze zdanie, co wy po prostu tak luźno myślicie na ten temat. Także zapraszamy do komentowania, zapraszamy do udzielania się. I co? Widzimy się za tydzień. Cześć. Siad. Pokaż, że jesteś ładny piesek. Siad. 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 Super. Daj łapę. No daj łapę. No ja wiem, że jesteś zmęczony, bo biegałeś. Super piesek. Brawo. Druga łapa. Super. Piątka. Super. Poczekaj, poczekaj. Piksel. Daj głos. <laughs> Dobrze.